Cześć, ja jestem Ula Muszyńska i jestem rekruterem w A B Midden Nederland. Dzisiaj chciałam powiedzieć Wam coś o ubezpieczeniu zdrowotnym. W Holandii nazywa się ono Zorgverzekering. Jest to ubezpieczenie zdrowotne, a nie ubezpieczenie wypadkowe. Należy o tym pamiętać. Jeśli chcesz z tego skorzystać, zapisując się do Mijn A B zaznacz odpowiednią opcję. Wtedy razem z umową o pracę przygotowywana jest umowa o ubezpieczenie. Po kilku tygodniach otrzymujesz kartę ubezpieczeniową. Jeżeli natomiast wcześniej potrzebny jest Ci numer polisy, wystarczy, że wyślesz maila na verzekeringen małpa a b midden nederland kropka n l, a koledzy z administracji prześlą Ci pełną polisę. Podsumowując, korzystając z ubezpieczenia w A B Midden Nederland płacicie około dziewięćdziesiąt pięć euro za cztery tygodnie ubezpieczenia. Poza tym opłacamy dla Was własne ryzyko. Kwota ta to w tym roku trzysta dziewięćdziesiąt pięć euro. Ale o tym, co to jest własne ryzyko i jak można rozszerzyć ubezpieczenie prywatne, w następnym filmie. Do zobaczenia, cześć!